Brief w pierwszej e, sekundzie, jak się o nim dowiedziałyśmy, oceniłyśmy jako bardzo interesujący. Jednak później napotkałyśmy <laughs> różne e, trudności na tej drodze, żeby to zrobić w jakiś inny sposób, ciekawy i, i nietypowy.
Największym wyzwaniem chyba było to, że tutaj już niektóre rzeczy były od razu powiedziane i teraz musiałyśmy te rzeczy podane jakoś zamienić w rzecz, która będzie interesująca, która nie będzie oczywista.
Na razie są wszyscy negatywnie nastawieni na olimpiadę, więc sami siebie musieliśmy najpierw przekonać, a później stworzyć z tego strategię.
Dokładnie. Tym bardziej, że ja też należę do takich sceptyków dużych igrzysk, <laughs> więc też trochę byłem adwokatem diabła w tym momencie.
Fajne jest to, że, że jeżeli ten pomysł się spodoba, to może być realizowany i to było takim motywatorem, który nas trochę napędzał.
Tak, to było, to było bardzo ciekawe.
Niewiele było bardzo zaskakujących i bardzo kreatywnych rozwiązań. Większość z nich raczej skupiała się na pewnym kierunkowym podejściu do tematu i rzeczywiście te kilka prac, które udało nam się wyróżnić, oraz oczywiście praca zwycięska, która no jak gdyby najpełniej odpowiadała na mm, te potrzeby briefu, faktycznie się na tle pozostałych dość mocno wyróżniała.
To, co zaimponowało mi najbardziej, to to, że w tak krótkim czasie naprawdę wiele drużyn przygotowało bardzo dobre prezentacje, przeszło eliminację oraz potrafiło w ciągu dziesięciu minut opowiedzieć bardzo ciekawe historie, co jest naprawdę sporym wyzwaniem, szczególnie biorąc pod uwagę, że brief w tym roku nie należał do najłatwiejszych.